trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Będziemy mieli wspólnie przyjemność oglądać skrót spotkania Karpaty Siepraw kontra L K S Śledziejowice. Skrót spotkania mogą Państwo oglądać dzięki usłudze Futmal Premium. Serdecznie zapraszam, aby zapoznać się z ofertą na stronie futmal kropka p l. Klasa okręgowa, grupa Kraków trzy, Karpaty wciąż w walce o awans, natomiast Śledziejowice no, już raczej nie grają w tym sezonie o nic. Podopieczni Marka Motyki bardzo słabo rozpoczęli zmagania ligowe w tym roku. Karpaty w następującym składzie: osiemdziesiąt pięć w bramce Wróblewski, dwa Kubera, dziesięć Sobótka, trzydzieści siedem Chlebda, siedemnaście Zając, dwadzieścia Szymski, dwadzieścia siedem Armatys, dwadzieścia osiem Jagła, trzydzieści trzy Lesak, czternaście Chlebda i sześćdziesiąt sześć Chryczyk. Na ławce dwanaście Pitala, sześć Sołtys, siedem Szablowski, osiem Korzeniowski, trzynaście Kęsek, piętnaście Baran i dwadzieścia dwa Salawa. Duet szkoleniowców to Korzeniowski, Zając i Śledziejowice w następującym składzie: dwadzieścia dwa w bramce Nowak, cztery Karczuk, osiem Moherek Piotr, osiemnaście Moherek Tomasz, piętnaście Magiera, siedemnaście Stępień, dziesięć Sroka, sześć Makieła, trzy, szesnaście Szczepański, dziewięć Konarski, czternaście Maj. Na ławce Wydziałkiewicz, Zieleniak, Musiał, Fox, Sandera, Kołak i Kuzmych. Trenerem Śledziejowic Marek Motyka. Początek tego spotkania. Gospodarze w strojach białych, natomiast goście w koszulkach i spodenkach w kolorze czerwonym. Początek tego spotkania, no i już na samym początku mieli świetną szansę, by otworzyć wynik tego spotkania gospodarze. Grzegorz Chlebda odnalazł się w polu karnym, takim delikatnym lobikiem, podbiciem piłki chciał pokonać bramkarza gości Nowaka, ale najpierw piłka odbiła się od słupka, a potem druga próba była już niecelna. Próbowali się odgryzać gracze Śledziejowic, no ale ten strzał Filipa Sroki nogą przyjął Wróblewski, co najlepiej świadczyło o jego mocy. Aktywny oczywiście był grający z numerem siedemnastym Zając. W swoim stylu drybluje gracz Karpat. Sobótka obrócił się i lewą nogą spróbował zaskoczyć Nowaka, no ale ten strzał też minął cel. Kubera. Znany jest z tego, że lubi obsługiwać partnerów dobrymi dograniami, dobrymi podaniami. No i tak też stało się w tej sytuacji. Grzegorz Chlebda skorzystał w szóstej minucie z tego bardzo dobrego, uruchamiającego partnera podania od Kubery.
Wyszedł w tempo, no i soczystym strzałem pokonuje Nowaka. jeden do zera dla gospodarzy. Dobre też przyjęcie piłki, a w zasadzie takie poprawienie sobie piłki klatką piersiową. No i tutaj absolutnie bezradny był bramkarz gości, nie było co zbierać. Znowu Kubera rozochocił się tym pierwszym dobrym podaniem były gracz Hutnika. Znowu jest w polu karnym Grzegorz Chlebda. Jak to się skończy? No troszeczkę się zaplątał gracz Karpat Siepraw, ale jeszcze jest Chryczyk. Dośrodkowanie w pole karne. Ostatecznie strzał głową zakończył tą akcję. No ale tutaj drugiego gola zdobyć się gospodarzom nie udało. Trwała, trwał okres natarcia na bramkę Kamila Nowaka. Kolejna szansa dla drużyny Konrada Korzeniowskiego. No ale próbowali też gracze gości. Tutaj najbardziej aktywny w zespole Śledziejowic, grający z numerem czternastym kapitan Krzysztof Maj. No ale ten strzał nie wyszedł kapita- kapitanowi gości. No i dobra też interwencja Wróblewskiego. Kolejna akcja gospodarzy, Chlebda. Oczywiście Chlebda Bartłomiej, bo mamy dwóch zawodników o tym nazwisku w drużynie gospodarzy. No ale z tamtej akcji nic groźnego nie wynikło. Kubera przytomnie przepuścił piłkę do Sobótki. Ten uderzył, ale zbyt lekko. Jeszcze jest Chryczyk. Chryczyk, dobre, penetrujące podanie. Jeszcze Chryczyk. Ostatecznie to on tą akcję napędził i to on uderzył. Ale znowu brakło skuteczności. No to była taka największa bolączka Karpat na początku tego spotkania. Te sytuacje się mnożyły, no ale wciąż na tablicy wyników było tylko jeden do zera. Ksawery Konarski szukał Maja na dalszym słupku. No ale ostatecznie to wszystko kończy gwizdek sędziego. Szczepański był faulowany. Kolejna akcja gospodarzy. Kubera był takim mózgiem swojego zespołu. Gracz z numerem drugim, no i też numer dwa, tym razem gol numer dwa na tablicy wyników. Armatys bardzo przytomnie odnalazł się w polu karnym. Poszedł za tą akcją. Zobaczmy jeszcze raz. Bardzo dobrze tym razem w roli asystenta zachował się Krzysztof Zając. Też ta piłka się obok nóg Piotra Mocherka. Zaskoczony Kamil Nowak. Było dwa do zera. Ale mało było wciąż zawodnikom w białych koszulkach. Oni chcieli tutaj bardzo szybko rywala sobie ustawić i to spotkanie zamknąć.
Aby nie było jakichś nieprzyjemności, aby Śledziejowice nie doszły w tym dniu po prostu do głosu. Penetrowali cały czas tą linię defensywną graczy z Śledziejowic, zawodnicy trenera Korzeniowskiego. No i tutaj mamy trzecie trafienie. No i autorem tegoż gola jest Chlebda Bartłomiej, numer czternaście. Nie radzili sobie z tymi prostopadłymi piłkami. Źle się ustawiali stoperzy drużyny Śledziejowic. Też miał nieco pecha Kamil Nowak. Te strzały były dobre, były w tempo, a tutaj też w tempo. A może nie włożył dużo siły Bartłomiej Chlebda w to wykończenie, ale było ono sprytne, było ono, miało ono dobry timing. No i było trzy do zera dla gospodarzy. Kolejne uderzenie i mamy cztery do zera. Bardzo szybko, tym razem Grzegorz Chlebda, numer trzydzieści siedem, czterdziesta czwarta minuta. I tu w zasadzie było już po meczu. Śledziejowice chyba najchętniej już to spotkanie by zakończyły. No, mówiłem o tym braku szczęścia. Tutaj po raz kolejny farta nie miał Piotr Mocherek. Po jego nodze ta piłka zmyliła Nowaka i wpadła do siatki. To już fragmenty drugiej części spotkania. No nie ma się co czarować. Druga połowa meczu już tak atrakcyjna nie była. Piąty gol Sebastian Jagła. czterdziesta ósma minuta. No i już w zasadzie zupełnie odebrało to chęci do walki w tym meczu drużynie gości. Precyzyjny, mocny strzał Jagły, który znany jest z atomowego uderzenia. Tutaj do bramki było dość blisko, więc musiał jednak nieco przymierzyć były gracz Hutnika Kraków. No ale zrobił to skutecznie. Śledziejowice jednak grały ambitnie, nie poddały się i za to duże, duże brawa. Maj w pięćdziesiątej pierwszej minucie zdobywa gola na pięć do jednego. Bardzo dobre dośrodkowanie Władysława Harczuka wprost na głowę Maja. No a on znany jest z tego, że takie akcje wykańcza wręcz z zamkniętymi oczyma, kiedy tylko je ma. Znowu w natarciu goście. No Śledziejowice już pewne swego, zainkasowanymi, można powiedzieć, trzema punktami nieco odpuściły w drugiej połowie, ale tak jak mówiłem wcześniej, ta druga połowa ogólnie była nieco e, słabsza niż, niż pierwsza <laughs> część spotkania. No proszę zobaczyć, co tutaj e, robi Zając.
No wszyscy kibice uwielbiają takie strzały z bardzo dużej odległości. Spójrzmy, czy ta piłka nie przekroczyła linii. No przekroczyła oczywiście linię bramkową. Wyszła w taki sposób w pole, że sędziowie niestety tego nie zauważyli. No w klasie okręgowej oczywiście waru nie ma, więc można powiedzieć, że jednego gola więcej powinni mieć na swoim koncie gospodarze. Ale też ta piłka wyszła w taki sposób w pole, że o ile mogę sobie na to pozwolić, to, to chciałbym troszeczkę rozgrzeszyć sędziów, bo, bo naprawdę no ciężko było dostrzec w tej sytuacji, że piłka tak sporo przekroczyła linię bramkową. Tutaj kolejna sytuacja Karpat, a Śledziejowice próbowały jeszcze wyjść z tego spotkania z twarzą i miały ku temu kolejną szansę. Denerwował się Wróblewski na ten faul na Maju. Tutaj był podwojony Maj, wydaje się, że faktycznie to przewinienie nie było potrzebne. Faulował Dawid Salawa, podszedł do piłki Maj, jego strzał obronił Wróblewski, no i bramkarz Karpat jeszcze mocniej się wkurzył, no bo Maj strzelił nie najlepiej. Bardzo dobra też interwencja Marka Wróblewskiego, no tyle tylko, że żaden z obrońców tutaj nawet nie podbiegł pomóc swojemu bramkarzowi. No i bułka z masłem dla zawodnika Śledziejowic. Było pięć do dwóch. Rozluźnieni zawodnicy Karpat pozwalali sobie na niefrasobliwość. Tutaj piłka prosto w ręce Wróblewskiego. No i to był koniec tego meczu. pięć do dwóch. Karpaty pewnie pokonują Śledziejowice. Bracia Chlebda strzelili trzy gole łącznie. Armatys także Jagła dla Śledziejowic Maj. Dziękuję serdecznie. Maciej Szcześniewski.